Zaczynamy teraz część energetyzującą naszego spotkania. Wszyscy zamykamy oczy, oddychamy głęboko. Powietrze przechodzi przez nos, przez gardło, wnika do płuc, przenika do krwi. Teraz zaciskamy dłonie wokół naszych kryształów energetycznych. Czujemy mrowienie, pulsowanie, ciepło. Czujemy, jak kryształy promieniują. Czujemy ich ciepło w dłoniach, w piersiach, w zębach i we włosach. Energia niszczy całe zło i wszelkie choroby, które są w nas. Wdech i
Pięć, dwa, sześć, jeden, pięć, jeden, dziewięć, dwa, trzy, dziewięć, jeden, dwa, zero.
Pani Tereso, proszę opowiedzieć o pani cudownym uzdrowieniu.
To było w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Teodor wtedy jeszcze był młodziutki, miał może ze dwadzieścia parę lat. Poznaliśmy się przez moją znajomą Aldonę. Któregoś dnia to tak macałam piersi, wyczułam guz. Oczywiście poszłam do lekarza, do onkologa, po badaniach, on mówi, że to rak. No ale ja wiedziałam, że muszę iść do Teodora. Poszłam do Teodora, seanse jeden, drugi, trzeci. Później znowu na badania, okazało się, że rak się rozrósł. Lekarze w zasadzie sugerowali, że mam pisać testament, że długo nie pociągnę. Ale ja wiem, że Teodor to jest to, ja wierzę w Teodora, ufam mu bezgranicznie. Poszłam do niego, powiedziałam o wynikach, a Teodor na to, że jeszcze jeden seans, że będzie dobrze. No i był ten seans. To było coś cudownego, to było coś wspaniałego, wspaniałe doświadczenie. Poszłam do lekarzy na badania, no i co? No i okazało się, że jestem zdrowa, że po raku ani śladu. Teodor to jest po prostu cudotwórca. Nie ma drugiego takiego.
Nie ma takiego numeru.
Numer cztery, proszę wystąpić przed szereg. Jest pani pewna, że to jego pani widziała dwudziestego ósmego maja pod blokiem?
Tak, tak, tak. Na sto procent pewna. Wleciał na mnie ten skurczysyn z taką siłą, że aż mnie na ziemię przewalił. To ta sama twarz, to na pewno on. Co za zbieg okoliczności, że akurat poszłam do tej drukarni, żeby nam zrobili te ulotki do parafii. Wchodzę i patrzę, no i od razu mówię, że to on, ten sam. Co za zbieg okoliczności. Na sto procent jestem pewna, panie władzo, na sto procent.
Dziewięć, jeden, cztery, jeden, dziewięć, dwa, zero, jeden, siedem, jeden, osiem, jeden, jeden, trzy.